Dzisiaj wbrew pozorom te pierwsze czytanie na pewno o Naamanie, poganinie, który zostaje oczyszczony, dobrze wiąże się też z tym dniem, który obchodzimy w Polsce i też w wielu krajach na świecie, Dniu Kobiet. I na pewno widzimy, że w tym dzisiejszym czytaniu dzięki Naamanowi, wodzowi wojsk pogańskich oraz dzięki prorokowi Elizeuszowi poznajemy ciekawe cechy człowieka, który oczekuje czegoś od Boga. Jak wiemy, Pan Bóg zachęca nas do tego, żeby do Niego przychodzić. Mówi do nas w końcu: pukajcie, a drzwi zostaną wam otwarte. Szukajcie, a znajdziecie. Natomiast ten człowiek, Naaman, o tym nie wie. On nie słyszał jeszcze o Bogu Izraela, on tylko słyszał o proroku. Widzimy Naamana, który mimo swojej władzy, mimo swojego prestiżu i majątku, mimo wysokiej pozycji społecznej, cierpi, ponieważ jest trędowaty. I to nie jest jakaś tam choroba, tylko jedna uważana za jedno z największych przekleństw tamtego czasu. I nie ma mu kto pomóc. Żadne pieniądze nie mogą go uzdrowić, żadne znajomości, żadna władza. Na pewno to przypomina sytuację wielu osób o równie wysokiej pozycji społecznej czy bogactwie, którzy czasem zapadają na choroby, z których nikt ich nie może uzdrowić. I rzeczywiście zostaje wtedy, jeżeli ktoś podpowie, jeżeli człowiek ma jakąkolwiek otwartość na Pana Boga, zostaje wtedy tylko zwrócić się w jego kierunku. Widzimy też, że pokładanie ufności w pieniądzach i we władzy to nie wszystko. To jest coś, co przemija i nie daje człowiekowi całkowitego szczęścia. I właśnie ten Naaman dowiaduje się o proroku, który ma moc uzdrowić. Ale kiedy idzie do tego proroka, idzie no właśnie zachowując się jak człowiek, który pokłada nadzieję w bogactwie. Słyszeliśmy, ile zabrał ze sobą sztuk złota, srebra, ile ubrań na zmianę na każdy dzień. Czyli rzeczywiście zachowuje się jak taki typowy bogacz, który pokazać chce, gdziekolwiek pójdzie, swoją pozycję społeczną.
I oczywiście ma już swój plan. On już wie lepiej, jak ten prorok powinien się w jego kierunku zachować, tak samo jak my czasem, kiedy podchodzimy do Boga, mamy już swoją wizję, jak On powinien odpowiedzieć na nasze pytanie, jak On powinien odpowiedzieć na naszą modlitwę. I frustrujemy się, kiedy nie odpowiada w taki sposób, jakbyśmy chcieli. Oczywiście widzimy to też w przykładzie Naamana. A prorok Boga, znając serce człowieka, nawet do niego nie wychodzi, tylko posyła swojego sługę. I przez sługę mówi mu, co ma zrobić. I wtedy ten człowiek, pyszny, dumny, bogaty, musi się ukorzyć. Na początku pokazuje tą swoją dumę, na początku pokazuje, że on wie lepiej, ale na szczęście ma przy sobie osoby, które skłaniają go do zmiany swojego podejścia. I my może też mamy takie osoby, które kiedy unosimy się honorem, potrafią podejść do nas i powiedzieć: może rzeczywiście źle robisz. I za namową znajomych, którzy mówią mu, że gdyby prorok poprosił cię o coś trudnego, tak jak oczekiwałeś, wyszedłby do ciebie, to wtedy byś się zrobił wszystko i pewnie byś posłuchał. I tak samo właśnie niektórzy zachowują się w wierze katolickiej. Gotowi są czasem pojechać do najdalszych zakątków świata, żeby wyprosić Boga o jakiś cud. Natomiast nie chcą polecić się prostym i sprawdzonym praktykom religijnym, w których drzemie wielka siła, jak na przykład różaniec. Pamiętacie na pewno, że Matka Boża z Fatimy prosiła o modlitwę różańcową dzieci i mówiła, że ta modlitwa może zmienić przebieg historii świata, a co dopiero uzdrowić jedną czy dwie osoby, czy jedną rodzinę. Ale odmawiana z wiarą. Mówiła, że ta modlitwa może zatrzymać wojnę światową. Natomiast wiele osób woli jeździć, szukać, ale nie spędzić 15 minut na adoracji. Zachowują się, mimo iż znają Jezusa, mimo iż znają Jego historię pokornego sługi Boga, zachowują się jak ten Naaman, który uczy się ostatecznie, że to posłuszeństwo przykazaniom Bożym, które są bardzo proste, o których mówił ksiądz proboszcz w niedzielę, wczoraj, że posłuszeństwo doprowadza do oczyszczenia. Posłuszeństwo uświęca człowieka, oczyszcza go i jest napisane, że jego skóra stała się jak skóra dziecka, niemowlaka.
I to jest właśnie ta lekcja duchowości, którą daje nam człowiek niezwiązany z naszą religią, a związany tylko przez to, że doświadczył jej owoców. A wszystko to stało się za przyczyną młodej dziewczyny, która została porwana i stała się służącą jego żony. To ta dziewczyna mówi mu o tym, że jest prorok, który może go uzdrowić. No i właśnie dzisiaj to święto kobiet, już na zakończenie, widzimy, że to kobieta w pewnym sensie ma taką misję, żeby przyprowadzić ludzi do Boga, żeby przyprowadzić mężczyznę do Boga, tak jak Maryja, do której się uciekamy, przyprowadza wszystkich do Jezusa Chrystusa. Warto też przypomnieć nam, bo chyba nie wiemy o tym, dzisiaj dyskutowaliśmy trochę na ten temat, że ten Światowy Dzień Kobiet, coroczne święto było obchodzone od 1910 roku w Stanach Zjednoczonych, ale ustanowione było przez Socjalistyczną Partię Ameryki, komunistyczną. Po zamieszkach i strajkach w Nowym Jorku 8 marca 1908 roku, kiedy odbył się marsz pracownic zakładów odzieżowych, domagających się praw politycznych i ekonomicznych dla kobiet. W Polsce to święto było popularne w okresie PRL-u. W latach 70. do popularnych podarunków dołączyły kwiaty. Początkowo ofiarowano goździki, a potem tulipany. I z okazji tego dnia publikowano portrety kobiet różnych sektorów życia gospodarczego zgodnie z opinią, że nie ma dziś w Polsce dziedziny, w której kobiety nie odgrywałyby ważnej roli. Oczywiście zgadzamy się z tym, ale ja pamiętam też o tym, co mówiliśmy na pierwszej mszy dla kobiet kilka miesięcy temu, kiedy Jan Paweł II w swoim liście do kobiet mówił o tym, że od kobiety będzie zależało tak wiele w naszych czasach. Kobiety ewangelicznej, kobiety, która odda się duchowi Ewangelii, która ma ochronić ostatecznie nas przed upadkiem. Dziś, kiedy patrzymy na wielkie poruszenie kobiet, szczególnie w Polsce, musimy się zastanowić, czy to jest obraz kobiety ewangelicznej, czy to jest taki obraz kobiety, jaki chcieliśmy widzieć. Trzeba dziękować dzisiaj Bogu za te kobiety, które zachowują rzeczywiście swoją kobiecość, niewinność, czystość, które poświęcają się rodzinie, które szukają woli Bożej w swoim życiu, które pracują nad sobą. I trzeba modlić się za te, które się zagubiły w tej swojej kobiecości, które pogubiły się w swoim powołaniu jako kobieta, które czasami poprzez przemoc czy wulgarność próbują manifestować jakiś zniekształcony obraz kobiety. Modlimy się, aby kobiety naszych czasów były jak Maryja, piękne, oddane Bogu, spełniające swoje powołanie, szczęśliwe i silne, żeby przeżywały swoją duchowość dobrze, żeby doznawały szacunku im należnego, żeby były doceniane w swojej pracy, ale też w swoich domach, gdzie często poświęcają się bez reszty dla swojego męża i dzieci. A Maryja, Matka Boża, niech otacza was swoją opieką, abyście były posłuszne Bogu i Jego przykazaniom. Amen.